Ruszamy do akcji! Pieski, mamy nową misję. Uratuj króliki. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, dostaliśmy wiadomość, że rodzinka królików zabłąkała się na wiadukt kolejowy. Rubble oczyści ścieżkę przy pomocy młota pneumatycznego, aby Chase mógł dotrzeć do tunelu. Chase może znaleźć drogę w tunelu przy pomocy superwęchu i dotrzeć do królików. Zuma może pomóc Rubble'owi przebyć rzekę na swoim poduszkowcu. Drabina Marshalla pozwoli Chase'owi wspiąć się do tunelu. Dobrze, psi Patrolu, uratujmy te króliki! Rubble. Chase. Zuma. Marshall. Rubble. Psi Patrolu, musimy oczyścić ścieżkę i dotrzeć do królików na wiadukcie. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Udało ci się! Zebrano kolejne psie przekąski.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Wyczuwam gdzieś w pobliżu. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Tak jest! Pomóż Rubble'owi przesunąć kamienie na właściwe miejsce. Perfekcyjnie. Wspaniale! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Ta ścieżka prowadzi do wiaduktu. Rubble potrzebuje twojej pomocy, żeby usunąć z niej kamienie. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Wspaniale! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdzie. Rubble nie da rady tędy przepłynąć. Potrzebujemy pomocy Zumy. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Po powrocie do bazy dzięki za pomoc w oczyszczeniu dojścia do królików. Teraz pora na Chase'a. Pomóż mu znaleźć króliki w tunelu przy pomocy jego super węchu. Chase. Jeszcze trochę i nam się uda.
Uzbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Perfekcyjnie! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Ścieżka jest na górze. Dobra robota. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Złoty odcisk łapy został zebrany. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Udało ci się! Spróbuj znaleźć wszystkie. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale! Wspaniale!
Króliki utknęły na wiadukcie kolejowym. Idź dalej tą drogą, żeby je odnaleźć. Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Perfekcyjnie! Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Tak jest! Chase uratował króliki przy pomocy sieci. Są teraz bezpieczne i szczęśliwe. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk Y.